Z ulicy Prusa skręcam w prawo w ulicę Trzeciego Powstania Śląskiego. I tutaj na ulicy Trzeciego Powstania możecie od egzaminatora dostać polecenie, aby jechać do końca tej drogi, a następnie na najbliższym możliwym skrzyżowaniu skręcić w lewo. Myślę, że polecenie jest proste. Jechać do końca tej drogi, a następnie na najbliższym możliwym skrzyżowaniu skręcamy w lewo. Zwróćcie uwagę, mamy nakaz jazdy w prawo na skrzyżowaniu z Piłsudskiego. Polecenie, aby jechać do końca drogi, podane jest z tego powodu, abyście na przykład w tym momencie nie skręcili w lewo, na przykład tutaj do osiedla. Stąd też myślę, że w tym momencie egzaminator nakazałby wam jazdę do końca tej drogi, a następnie na najbliższym możliwym skrzyżowaniu, abyście wykonali skręt w lewo. Czyli na Piłsudskiego my się musimy znaleźć na lewym pasie do skrętu w ulicę Tysiąclecia. Oczywiście możemy tutaj wyjeżdżać, nawet musimy wyjeżdżać na prawy pas, czyli pierwszy pas od naszej strony. Natomiast zwracajcie tutaj uwagę, czy przejechały już wszystkie pojazdy ciągiem Alei Piłsudskiego. Dlaczego? Z bardzo prostego powodu. Wyjeżdżamy na ten prawy pas, a następnie na dość krótkim odcinku musimy się przedostać na pas lewy. Chodzi o to, aby tutaj nie mieć teraz, że ja wyjadę i będę tutaj stał i czekał na możliwość, aż przejadą wszystkie pojazdy, a później nie zdążę przejechać przez to skrzyżowanie, nie zdążę zmienić pasa ruchu. Bo to będzie nieprawidłowo wykonane zadanie. Jeżeli gdziekolwiek masz stać, to właśnie na Trzeciego Powstania i tam oczekiwać na to, aby mieć na tyle wolną drogę, żeby wyjechać na prawy pas i zdążyć w odpowiednim momencie na tym krótkim odcinku te pasy na lewy zmienić. Tyle.